Dwa lata temu dostaliśmy to e, Mistrzostwa Europy do organizacji. E, daliśmy z siebie wszystko i I S U oceniło nas bardzo wysoko, tak jak plasują nas, że to była organizacyjnie, e, organizacyjne podium, jeśli chodzi o imprezy międzynarodowe. Więc to od tego się zaczyna, że jak już się dostaje imprezę, to trzeba zrobić ją na, naprawdę profesjonalnie i jak najwyższym, najwyższym poziomie. Niestety dwa lata temu Mistrzostwa Europy one były covidowe, sami do końca nie wiedzieliśmy, jak to wszystko będzie wyglądało. Potem po drodze Mistrzostwa Świata Juniorów w zeszłym roku też ogromny sukces organizacyjny. Sportowy też można powiedzieć, bo nasi zawodnicy juniorzy z bardzo dobrej strony się pokazali. A teraz mamy, mamy Mistrzostwa Europy już bez kowida, z pełną oprawą. Zrobimy wszystko, żeby może nawet nie na, na podium, ale na pierwszym miejscu organizacyjnym stanąć i, i pokonać może i Holendrów, i inne kraje, które pretendują do, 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 tego, do tego miana. Zawsze mamy wysokie oczekiwania i zawsze wysoko stawiamy poprzeczkę naszym zawodnikom. To nie jest tak, że wywołujemy jakąś presję, bo to też nie o to chodzi. Wiemy, że dadzą z siebie wszystko i to wszystko, mam nadzieję, że pozwoli na, na zdobycie również medali.